Byliśmy silną drużyną, bardzo zgraną na pewno. Zdobywaliśmy trzy tytuły z rzędu, to była mocna drużyna.
Tommy Knudsen, Dariusz Śledź, Heniu Piekarski, Krzysztof Jankowski, Wojciech Załuski, Waldemar Szuba, Piotr Baron, Piotr Protasiewicz, Ryszard Nieścieruk, no i pan prezes Rusko.
Nie, no byli liderzy, tak jak zawsze, tak. Był Tommy Knudsen, który nie schodził poniżej powiedzmy dwunastu punktów, tak. Był Darek Śledź, który to był w tamtym okresie był jednym z lepszych zawodników, to jednym z najlepszych. Był Piotrek Baron, bardzo solidny junior, tak. Wojtek Załuski, który jak miał szafę pod, so, pod ten, to też był trudny do złapania. No i, i była ta druga linia, Zbyszek Lech, Krzysiek, Krzysiek Jankowski, czy później Krzysiek Zieliński, tak już w kolejnych latach tam się zmieniało, tak. Ale porównując, nie wiem, ze składem Polonii Bydgoszcz z tamtego okresu, to uważam, że Polonia miała mocniejszy skład, tak, przynajmniej na papierze.
A tu widzimy piękny obrazek. Żużlowcy Sparty Wrocław wyjechali na tor na swoich motocyklach, aby podziękować kibicom, którzy przyszli na te zawody, dopingowali ich.
Żużlowcy byli super, ale też sprzęt od Otto Weissa myślę, że zrobił dużą różnicę. Prezes Rusko nie, no już wtedy miał takie momenty, że wyprzedzał konkurencję o całą długość i wiedział, że żużel to nie jest tylko to, co się dzieje na torze, na stadionie, ale to jest to, co się dzieje czasami tydzień wcześniej, dwa tygodnie wcześniej, to, co się dzieje w zimie, jakie umowy podpiszesz. No i umiał to zrobić. I jeszcze wtedy, jak oni wygrywali sezon za sezonem, nie wszyscy mieli świadomość, że to w dużej mierze Otto Weiss za to odpowiada. Jeszcze raz nie chcę powiedzieć, że dałby taki sprzęt jakiejkolwiek drużynie i ona by powtórzyła wyniki Sparty, ale duże miało znaczenie dla wyniku.
Kiedy w październiku e, była pierwsza, że tak powiem, propozycja przejęcia przeze mnie klubu, a później w grudniu taką decyzję podjęliśmy, to pierwsze kroki skierowałem właśnie do Weissa. Razem z Ryśkiem Nieścierukiem pojechaliśmy do Weissa. No i powiedzmy tam po, po dłuższych negocjacjach podpisaliśmy trzyletni kontrakt na wyłączność. To były te trzy tytuły <laughs> mistrzowskie.
Za chwilę twórca sukcesów Ryszard Nieścieruk.
Natomiast ja tutaj ze swojej strony chciałbym, bo dziękuję się sponsorom, dziękuję się działaczom, a ja bym chciał, chciał podziękować przede wszystkim zawodnikom, którym, których prowadzę, którzy zdobyli ten tytuł. W każdym bądź razie na pewno na dwudziestolecie zdobycie tytułu Mistrza Polski i to dla Wrocławia, gdzie nigdy ten tytuł nie był, to jest wielki, uważam, sukces. Nie tylko nasz, ale w ogóle fanów, fanom też trzeba podziękować. Proszę zobaczyć, jak wspaniale kibicują, są z nami wszędzie.
W dziewięćdziesiątym trzecim roku ja miałem dziewięć lat, to ja tylko z tygodnika żużlowego znałem i jak przyjeżdżała Sparta do Zielonej Góry, to widziałem tę Spartę i, i tyle. E, ale no, jak rozmawiasz z ludźmi pamiętającymi Ryszarda Nieścieruka, no to oni mówią o nim tak, jak e, młodzi sędziowie mówią o Romanie Heładze. Jakaś legenda, jakiś wzór, pewnie były i rysy i na jednym, i na drugim, ale po tylu latach to wspomina się tylko jako kogoś, kto no, odegrał kluczową, może no, jedną z kluczowych ról na pewno.
No wie pan, my abonamentu na wygrywanie nie mamy i nikt chyba nie ma, bo sport ma to do siebie, że są w ogóle wielkie niewiadome, ale przecież jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
I śmierć Ryszarda de facto wstrząsnęła tą drużyną.
No, byliśmy razem wtedy. Jechaliśmy do Czech, do fabryki Jawy i to właśnie na trasie się stało. Smutny moment bardzo.
Tak, potrafiłem przekonać chłopaków, że no, powinniśmy zdobyć ten tytuł mistrzowski właśnie dla Ryszarda. Po to, żeby uczcić jego pamięć, po to, żeby pozwolić mu dokończyć ten sezon właśnie, bo to był też jego sezon przecież. I jakoś udało się porwać, przekonać zawodników do tego, żeby się na nowo zmobilizowali. I myślę, że, że udało nam się, chociaż nie było łatwo. Kiedy skończyliśmy współpracę, czy kończyliśmy współpracę z Otto Weissem, ja już z dużym wyprzedzeniem szukałem alternatywy, tak? I po rozmowie z Czechami, a dokładnie z Jiřím Semelą, który wtedy był, był szefował w fabryce w Diviszowie Jawie, uzgodniliśmy i podpisaliśmy kontrakt na zakup silników tuningowanych przez Jawę. Tak? To były silniki, które oni tuningowali, przeszły przez hamownię, wybrane były najlepsze i dostaliśmy sprzęt. Wygraliśmy chyba, jak dobrze pamiętam, sześć pierwszych spotkań w cuglach, a od siódmego, mimo że sprzęt poszedł oczywiście, bo, bo tak jak zawsze musiał pójść do serwisu i wrócił z serwisu, już nie był taki dobry, zaczęliśmy przegrywać. Tak? Ten skład właściwie od dziewięćdziesiątego trzeciego roku się niewiele zmieniał. Tak? Uzupełnialiśmy juniorów, natomiast seniorka się specjalnie nie zmieniała. dziewięćdziesiąty szósty rok, końcówka sezonu, mecz w Bydgoszczy i ciężka kontuzja Piotrka Barona, złamanie uda.
Jest na drugiej pozycji Piotr Baron. Trochę niebezpiecznie, jakże tam ciasno. Trzech zawodników, no właśnie, no właśnie, proszę Państwa, bardzo blisko siebie jechali ci zawodnicy, oczywiście.
Przed na, przy naszym mikrofonem lekarz drużyny gości, pan Zbigniew Dorenda. Panie Zbigniewie, czy może pan coś bliżej powiedzieć o stanie zdrowia Piotra Barona?
Oczywiście mogę. Piotr ma złamane prawe udo, kość udową z przemieszczeniem, z dużym krwawieniem do wewnątrz. No, wyglądał nieładnie, w takim rozpoczynającym się wstrząsie. Podane leki, unieruchomienie i pojechał do szpitala.
I to była rzecz jedna, którą troszkę też mm, zlekceważyliśmy, można powiedzieć, tak? Dlatego, że zakładaliśmy, że no, okres jest, ten czas na rehabilitację jest dość długi, tak? Bo cały sezon zimowy i że Piotrek na, od początku sezonów, od kwietnia czy maja będzie w pełnej dyspozycji. No i druga rzecz, odszedł Piotrek Protasiewicz i to była przemyślana gra, dzisiaj mogę powiedzieć to głośno, myślę, że Zbyszek Boniek się nie obrazi, ze strony Zbyszka Bońka, który przemyślał sobie o to, żeby przemyślał sobie cały plan przejęcia od nas zawodnika po to, żeby wzmocnić Polonię Bydgoszcz, ale żeby osłabić nas. Tak? I zrobił to w, w tak Przemyślany i dokładny sposób, żebyśmy my nie mogli już tej straty uzupełnić, tak? Jan Ząbik uspokajał mnie, mówi: prezesie, tu ciężka praca, nie ma problemów, mówi sześć razy osiem, czterdzieści osiem, każdy z tych zawodników przewiezie. No, tego typu narracja i gdzieś też zaufałem Jasiowi, wydawało mi się, że no wie, o czym mówi, tak? Zresztą faktycznie tą pracę zawodnicy wykonywali. Początek sezonu dziewięćdziesiąt siedem bardzo mocno zweryfikował, bo okazało się, że Piotrek Baron niestety nie jest w pełnej dyspozycji, nie jest gotowy do sezonu i okazało się, że z tej siedmioosobowej drużyny nie, zabrakło nam dwóch ogniw. Tak?
czterdzieści sześć do czterdziestu czterech dla Polonii. No to już nie pierwsze minimalne, nie pierwsza minimalna przegrana zespołu wrocławskiego, ale przegrana jest przegraną. Małych punktów to mało na minusie, ale tych dużych, a one się tak naprawdę liczą sporo. Po jedenastu kolejkach Heartland Wrocław nadal będzie zatem ostatni, tylko czterema punktami.
Pewnie gdzieś wszyscy za nie, za, za, zaliczyliśmy jakiś, jakiś spadek e, formy, jakkolwiek to zabrzmi. Po prostu jechaliśmy gorzej i, i no, a sport nie wybacza takich, takich wpadek.
No i, i, i zaczęły się, że tak powiem, schody. Przegraliśmy jeden, drugi mecz, zaczęła się nerwówka, zaczęło się gwałtowne poszukiwanie. No, wiadomo, nerwy nie są dobrym doradcą. Do tego jeszcze nieporozumienia wewnątrz zespołu, także no, skończyło się jak się skończyło. Zajęliśmy ostatnie miejsce i spadliśmy z ligi, tak. dziewięć siedem spadek i stąd wzmocnienie, utrzymanie trzonu i wzmocnienie drużyny na kolejny sezon. No, myślę, że podobnie w dwa dwadzieścia dwa, tak, kiedy wypadliśmy poza podium i musieliśmy zrobić coś, żeby wrócić na swoje miejsce, czy wrócić do walki o Mistrzostwo Polski.
Jedziemy od razu.
Ten dym to wtedy fajnie będzie.
No.
Puchar, ty, dawaj, dawaj jeszcze trochę.
Dużo wcześniej, nie wiedząc, czy Artiom wróci, czy nie wróci, jakie będą decyzje Polskiego Związku Motorowego i Światowego F I M u, tak? Czy dopuszczą, czy nie dopuszczą. Musiałem zacząć zabezpieczać interes drużyny i szukać zastępstwa. Tak? Stąd w poszukiwaniach znaleźliśmy i zdecydowaliśmy się na, na zakontraktowanie Piotrka Pawlickiego.
Wydawało mi się, że Piotr Pawlicki jest właśnie po to, żeby to jeszcze bardziej napędzać, bo to taki żywiołowy, emocjonalny chłopak, który chce wygrywać, potrafi ciągnąć za sobą.
I w momencie, kiedy zapadła, czy dostaliśmy informację o tym, że Artiom będzie, że jest decyzja o tym, żeby zawodnicy z, którzy posiada, rosyjscy, którzy posiadają również polskie obywatelstwo, mogli wrócić do rywalizacji na, na torach krajowych, no stało się jasne, że któryś z zawodników będzie musiał odejść, tak? Ja próbowałem, znaczy mówiłem do wszystkich, tak, że bardzo proszę, my nie chcemy podejmować teraz decyzji, chcemy, żeby wszyscy przygotowywali się przez sezon zimowy, tak? No niestety bym powiedział, Gleb nie wytrzymał psychicznie. Powiedział, że on, on musi podjąć decyzję już, że odchodzi, tak, że dla niego jest to straszne, bo, bo to jest jego dom, wszystko, ale on nie wytrzyma takiej niepewności przez cały sezon zimowy. Wcale nie uważałem, że Gleb był skazany na to, że on powinien odejść, tak. Miałem wątpliwości, uważałem, że, że równie dobrze może być inaczej, tak. Chciałem zobaczyć po sezonie przygotowawczym, tak, to jak się przygotuje, w jaki sposób pójdzie, no ale nie miałem wyjścia. Nie mogłem powiedzieć Glebowi, Gleb, zostań, bo na pewno będziesz miał miejsce w drużynie, byłbym nieuczciwy w stosunku do, do innych zawodników.
Gleb to jest, ja bardzo go lubię prywatnie, to jest fajny, kolorowy człowiek. Natomiast nasze cele, my zawsze sobie stawiamy wysoko poprzeczkę i, i no, takie decyzje zapadły.
Dobry wieczór Państwu. Ale się stęskniliśmy. No, a zawodnicy jak się za Państwem stęsknili, myślę, że to wyrażą, powiedzą.
Sparta Wrocław na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci ma jeden z największych Dream Teamów w historii P G E Ekstraligi. Do głowy przychodzą mi tylko dwa inne zespoły, które miały na papierze porównywalnie mocną kadrę. To jest Apator Toruń dwa tysiące trzy z Krampem, Rickardssonem, Jagusiem, Bajerskim, Miedzińskim i też Apator Toruń, tylko dwa tysiące czternaście z Holderem, Wardem, Tomaszem Golobem i tak dalej. Natomiast Oba te Dream Teamy toruńskie łączy jedna cecha wspólna. Żaden z nich nie zdobył tytułu. Ale Sparta to jest naprawdę porównywalnie duży kaliber. Ma w zespole mistrzów świata, ma zwycięzców cyklu Grand Prix. Na papierze, poza może drugim juniorem, nie ma słabego ogniwa. Najpoważniejszym rywalem Sparty jest broniący tytułu Motor Lublin, który wzmocnił się właśnie w sposób największy z możliwych, czyli pozyskując Bartosza Zmarzlika, najlepszego zawodnika na świecie, a w przyszłości prawdopodobnie najlepszego zawodnika w historii dyscypliny.
Do tego myślę, że, że ma dobrego wodza, tak, bo to trzeba docenić. Ja patrzę na, na osoby główne, które podejmują decyzje, tak, i trzeba powiedzieć, że, że Kuba Kępa jest facetem, który potrafi realizować swoje zamierzenia.
U nich jest ta radość taka, no wiecie co, oni pierwszy raz wjechali do Ekstraligi, czy nie pierwszy raz, bo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku mieli wicemistrzostwo, ale oni nigdy nie mieli mistrzostwa. I nagle e, pojawia się prezes Kępa, charyzmatyczny, młody człowiek, który mimo że nie pojawia się za często w mediach i nie, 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 nie krzyczy, nie, nie pręży muskułów, to jednak jest takim gościem, za którym oni chcą iść. Pojawia się sukces bardzo szybko, awans po awansie. E, znowu wraca moda na żużel, pojawiają się sponsorzy, no i przede wszystkim głód, to o czym mówiłem na początku, że tam jest ten głód. Oni nigdy nie zdobyli drużynowego Mistrzostwa Polski. No to wiesz, jak zdobywasz po dziesięciu latach, to się mega cieszysz, a jak zdobywasz pierwszy raz w historii, a jesteś klubem w wielkim mieście, bo Lublin, patrząc, porównując do innych miast żużlowych, no poza Wrocławiem jest chyba naj, największy, poza, chyba że jeszcze Łódź bierzemy jako miasto żużlowe, no to nie jest miasto ekstraligowe. No to i oni na tym, na tym głodzie tego żużla zbudowali pierwszy tytuł.
Co prawda w okolicznościach dosyć dramatycznych, bo po pierwszym meczu finałowym wydawało się, że Stal Gorzów jest zdecydowanie bliżej tego tytułu. Dodatkowo Motor Lublin miał kontuzjowanego Mikkela Michelsena, ale udało się i w dwa tysiące dwudziestym trzecim, w momencie, gdy budżet klubu jest już na naprawdę, naprawdę dużym poziomie, bo wsparcie spółek Skarbu Państwa to jedno, ale ten klub ma masę innych sponsorów, ma bardzo duże wsparcie ze strony miasta i przede wszystkim ma gigantyczne zainteresowanie. Tak naprawdę największym problemem Motoru Lublin jest stary stadion.
Te dwie drużyny mają moim zdaniem bardzo podobne atuty, chociaż to przecież kluby, które są w bardzo różnych miejscach, biorąc pod uwagę historię ostatnich lat czy dziesięcioleci. Za olbrzymi atut Sparty ja uważam to, że w sporcie, w którym walczy się o te najwyższe cele, zwykle tej walce towarzyszy bardzo dużo zmiennych. A na przykład we Wrocławiu jednak te zmienne to częściej stałe. To moim zdaniem atut Sparty. Mówię o takich stałych na poziomie administracji, zarządzania i schodząc do tych najważniejszych, czyli walczących o punkty na poziomie drużyny. Dawno nie było rewolucji w składzie, są korekty, to uważam za wielki plus i za coś, co, co niesie później w sezonie i sezonach w ogóle, rok po roku. Myślę, że taką konsekwencję od powrotu do elity prezentują też w Lublinie i to jest też ich wielki atut, olbrzymia zaleta. No jeśli ma się pieniądze na zbudowanie bardzo mocnego składu, to wydawałoby się, że ma się wszystko. No ale jeszcze ten właśnie pierwiastek szczęścia, który akurat w tej dyscyplinie jest hiperistotny. Aczkolwiek ja za długo oglądam żużel, by podjąć się typowania. Uważam, że przy tej dyscyplinie tylko szaleniec typuje, bo zbyt dużą zmienną jest tutaj to szczęście do zdrowia.
Czas na starcie tytanów P G Ekstraligi. Prawdziwy mecz gwiazd. Platinum Motor Lublin kontra Betard Sparta Wrocław.
Ustawienie meczu Lublin-Wrocław, czyli dwóch najpoważniejszych kandydatów do złotego medalu na inaugurację, to na pewno nie jest przypadek, bo Ekstralidze zależy od lat na tym, żeby pierwsza kolejka dla tych wygłodniałych, stęsknionych przez pół roku kibiców była bardzo atrakcyjna i jak prześledzimy sobie mm, ostatnie lata, to wszystkie mecze w pierwszej kolejce na papierze są bardzo interesujące. Tak też było e, tym razem.
You know, going to Lublin, that no one really knew what the track was gonna be like. You know, they had some problems before the season, and uh, I didn't have a particularly good meeting, but uh, you know, when we've got a team that strong, you know, we can, one rider can, can struggle, and the rest of the team, you know, most of the time can, can carry you.
What? For you. For me? This track? Yep. I like in uh, no cold.
No, but today they put a berm on the fence for you.
Yeah, yeah.
Oceniam ten tor bardzo fajny. Zawsze jest prawie tak samo przygotowanym jak w Grudziądzu, bardzo twardy. I może mamy takie dobre silniki na ten tor.
Natomiast jesteśmy nastawieni bojowo i, i tak jak przed każdym meczem. I po prostu jedziemy na maksa.
To jest ten dzień, to jest ta godzina. jeden do pięciu od bardzo mocnego strzału zaczynają goście.
Uh, yeah, we were just the better team on the day, right? Like, at the end of the day, everybody builds their teams, and, um, you know, everyone's so strong. Like, you look at all the teams and it's like, oh, they've got a good team, they've got a good team, they've got a good team. But um, it all comes down to that day and how everybody's feeling. If, you know, if somebody had a good sleep or if they didn't have a good sleep, there's, it's sport, right? So there's so many different variables involved with what we do.
Założę.
Założysz go i puścisz taja?
Założysz go. Tak, pojedzie ten.
Tak, założę.
No założysz, dasz radę.
Założ, no musisz. We don't, will you, oh, he, he needs to
Piątka, no. Of course.
Zamkniesz go i zatrzymasz i wypuścisz taja, i
Mam nadzieję, nie?
Zamknie, no zamknie.
wypuścisz taja, dobra.
Znowu musieliśmy czekać. Łaguta i Woffinden, ależ Sparta poszła, jest tutaj złota warta na prowadzeniu. Tai Woffinden, za nim Łaguta.
Pojechaliśmy do jednego z faworytów, obrońcy tytułu. Wygraliśmy na jego terenie, więc wydaje mi się, że to nastawiło nas tylko i wyłącznie pozytywnie.
No to nieraz dobrze na, od razu na początku sprawdzić się z mocnym rywalem, być może najmocniejszym. Hmm? Takie zwycięstwo potrafi dodać skrzydeł.
Kiedy potrzebujesz się zbudować po zimie i odpowiedzieć sobie samemu na pytanie, w jakiej jesteś dyspozycji, to jest to bardzo istotne, myślę, dla obu stron, dla tej wygranej i przegranej również.
Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.